Witam serdecznie, kochani Państwo, i zapraszam dzisiaj rozkład z kart Tarota. Czy się spotkacie w najbliższym czasie? Pomyśl o osobie Twojej ukochanej i zobaczymy, co pokażą karty. Ja oczywiście Was pozdrawiam bardzo serdecznie, cieszę się, że jesteście na moim kanale. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie z kciuczkiem w górę, komentujcie, piszcie, czy te wróżby z Wami rezonują. Piszcie też o Waszych historiach, co się stało, jakie macie przeżycia, tak, emocjonalne. Oczywiście, jeśli potrzebujecie wróżby prywatnej, zapraszam Was serdecznie, napiszcie mi e-maila, a ja odpiszę od razu i umówimy się okres oczekiwania 1, 2 lub 3 dni najwyżej. Kochani, ja robię lustro prywatnie lub prognozę związku. Możecie też zadać pytania do kart. Zapraszam serdecznie. Czy się spotkacie? Więc kochani, mamy już tutaj 10 mieczy, czyli załamanie, depresja, no coś się skończyło, coś się zablokowało, 10 mieczy to przygniotło coś, Twoją osobę ukochaną lub też Was. Nie możecie się podnieść lub ta osoba ukochana, o której myślicie, nie może się podnieść wręcz z tego balastu, ale dobiegnie to szybko końca, ponieważ są to miecze, czyli szybkie tempo. Tutaj dużo emocji, dużo chmur, dużo problemów, dużo załamania, tak, ciężko. Nie wiem, coś się może między Wami tutaj totalnie posypało, zepsuło. No ale czy się spotkacie? Na razie nie widzę tutaj, kochani, żeby było łatwo, tak? Mamy 10 mieczy i teraz mamy 8 mieczy, czyli totalne blokady. Miała być jakaś stabilizacja między Wami, ale niestety wszystko jest zablokowane. Ta osoba nie wie w ogóle, co ma zrobić. Jest tutaj zupełnie rozdarta, ma dużo pomysłów, dużo planów, ale nic tutaj z tych planów jakby nie wychodzi, tak? I nie wyszło. Także totalne rozdarcie, totalne jakby zamieszanie. No i królową monet jesteście dla tej osoby. Być może liczyła tutaj ta osoba na stabilność z Wami, ale niestety posypało się wszystko i na razie nie widzę tutaj spotkania. Słuchajcie, jest niezdecydowanie, dużo marzeń, dużo planów, ale nic z tego naprawdę nie wyszło. Wy jesteście osobą bardzo taką stojącą twardo na ziemi, więc zostańcie, tak, racjonalnie myślący i po prostu rozważni i Odczekajcie tą trudną chwilę, tego balastu, tego załamania, tak, tego przeciążenia. Być może ta osoba wyjdzie z tego, z tych opresji jakby i z tych blokad i wtedy może coś się lepszego między Wami ułoży. Na razie nie widzę, kochani, tutaj jakiegoś spotkania. Bardzo mi przykro, do usłyszenia w następne 3 miesiące, ponieważ ja wróżę na 3 miesiące, więc następne 3 miesiące nie widzę między Wami tutaj niestety spotkania. Trzeba wyjść najpierw z tych opresji, tutaj z tych balastów, z tej depresji, z tych problemów, z tych blokad. Do usłyszenia, kochani. Napiszcie mi, czy tak jest, czy ta wróżba z Wami rezonuje. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał Tarot Online, lajkujcie, piszcie komentarze i zapraszam na wróżby indywidualne. Do usłyszenia już wkrótce.